Witam Państwa. Mm. Jak zwykle kawą z Italii w kubku brytyjskim, produkowanym oczywiście w Chinach. Czwarta część ujawnienia. <clears throat> Testuję sobie dźwięk tak przy okazji. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze dzisiaj tutaj słychać i widać. Przeglądałem sobie, słuchajcie, ostatnio taki spis wszelkiego typu dziwnych zjawisk, które wydarzyły się na Wyspach Brytyjskich. <clears throat> No i yy, z przykrością muszę stwierdzić, że yy, jest to tak rozległe, że nie starczy, słuchajcie, internetu. Te osoby, które uważają, że mówię zbyt wolno, <clears throat> proszę sobie przyspieszyć tam ten y, YouTube półtora raza, dwa i pół raza, siedem razy albo do prędkości światła. <laughs> No dobrze. Um, grunt to faja, tak? Kiedyś było takie powiedzenie. Muszę powiedzieć, że kiedyś też popalałem fajkę, ale no cóż, fajka to fajka. Ale my opowiemy sobie, słuchajcie, dzisiaj bardzo krótko, jak zwykle. Mam nadzieję, jednak przejdę do, do tego, co w poprzednich chyba którejś części mówiłem, że na samym końcu opowiem o Adamskim, ale chyba jednak od tego będzie trzeba wyjść i zacząć um, tą bardzo ciekawą powieść, ponieważ ten nieżyjący nasz, nasz już rodak, osiemdziesiąty rok, czterdzieści trzy lata temu, Tak, zaczęły się tam z nim dziać dziwne rzeczy. A konkretnie, jakby na to nie patrzeć, szóstego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Te daty, słuchajcie, prawda? <clears throat> Szósty, szósty, no i w roku dziewiątka. Coś w tym jest, proszę Państwa, jest cała dziedzina tego, numerologia. I tu zanim e, zacznę o Adamskim, to przez te wszystkie swoje lata, zwłaszcza w tym ostatnim okresie, bo też wrócę teraz trochę do swojej historii, no zetknąłem się z osobami, z tymi tematami różnymi, nie tylko yy, obcymi cywilizacjami, dziwnymi, że tak powiem, wydarzeniami na niebie, ale mm, zetknąłem się z osobami, które y, uważały się za jasnowidzów, uważały się za numerologów, uważały się za y, y, feng shui czy feng shui, jak, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, y, czyli takie osoby, które y, można powiedzieć w, po chińsku y, układają tą, tą reality, tą rzeczywistość wokół nas, <clears throat> czyli z, z tego chaosu budują jakby porządek. I również w tym jest wiele ciekawych aspektów i, i rzeczy. I przez te wszystkie lata właśnie mm, im dalej, że tak powiem, w las, tym więcej drzew. Ten świat nasz jest bardzo ciekawie, że tak powiem, poukładany i skonstruowany w kwestiach, że tak powiem, materii. <clears throat> No i pojawił się tutaj ktoś na tej naszej planecie pod postacią nas. No i zaczął burzyć ten porządek, bo ponoć y, bogowie tak kazali, tak? Czyńcie sobie ją poddaną. Poza mm, jasnowidzami trafiłem również na osoby, które, które <clears throat> zajmowały się y, hipnozą.
I pnę właśnie do tego, że podczas tych spotkań poznałem jedną osobę, która zaprosiła do Polski, słuchajcie, nieżyjącą już postać, która w, <clears throat> w latach tych początków tej ufologii, można powiedzieć w połowie dwudziestego wieku, <clears throat> współpracowała z amerykańskimi projektami zajmującymi się badaniem właśnie zjawisk U F O i wprowadzała osoby w, w stan hipnozy i próbowała jakby wyciągać informacje, co z tymi ludźmi się działo, czy faktycznie mieli oni taki rodzaj wydarzeń, były te wydarzenia prawdziwe, czy mogło to być wynikiem właśnie jakichś udarów mózgu i później jakby fan-, fantazji, które wytwarzały się w tym ludzkim mózgu w wyniku właśnie jakichś chorób. Powiem Wam, poza tym rozmawiałem również z osobami, które poddawały się hipnozie yy, tej takiej mm, mm, prawdziwie regresyjnej, czyli tej pierwotnej, można powiedzieć, bo poznałem jedną osobę, która była w Indiach i poddała się y, takiej regresji z, jakby z odczuwaniem tego, tych traum wszystkich, tego bólu, bo jest jakby też również drugi rodzaj, gdzie tylko um, te osoby wprowadzane w stan hipnozy są jakby obserwatorami tylko tych wydarzeń jakby swoich, o których no nie pamiętają, bądź um, chodzi to jakby o, o poprzednie jakby wcielenia. I tu znowu temat reinkarnacji, czy wracamy do, do, do tej reality naszego tutaj yy, na tą naszą planetę. Naprawdę, słuchajcie, temat jest tak wielki, rozległy, można byłoby o tym godzinami. A tak jak wam obiecałem, postaram się to w miarę skomasować i <clears throat> żeby nie, nie rozwlekać tematu. Jak wspomniałem o tej naszej planecie, <clears throat> obejrzałem sobie dzisiaj właśnie odcinek takiej, takiego, można powiedzieć, stand-upera, który, który no jest dość zabawny i <laughs> <clears throat> Przedstawił swoją podróż z Wielkiej Brytanii do Polski w tych, można powiedzieć, <clears throat> najnowszym, najnowszym naszym e, wydaniu, czyli samochodów elektrycznych i e, pokazał tam, tak ładnie mówiąc, e, no kurde, mówiłaś, że będziesz spać, więc mówię, usiądę i nagram.